Dzień dobry Państwu, nazywam się Jakub Korczak, jestem dyrektorem oddziału firmy Polsad w Grójcu. Chcielibyśmy Państwu pokazać produkt, tak naprawdę belotnicę do zbioru gałęzi w sadzie. Tutaj mamy efekt finalny, czyli gotowy balot z gałęziami. Jest to balot zrobiony z gałęzi mokrych, jego waga około trzystu kilogramów. Balot robiony z cięcia zimowego będzie ważył około stu sześćdziesięciu kilogramów. Wydajność samej belotnicy to jest około sześć osiem bel z hektara, kiedy sad mamy na podkładce M dziewięć. Natomiast trzeba policzyć, że każda bela będzie wypadała po około trzystu metrach przejazdu ciągnikiem. Wymiary całej beli to jest około metra szerokości, metr dwadzieścia średnicy i uzyskujemy taką to belę, którą możemy wywieźć z sadu. Razem z nią wywozimy z sadu patogeny. W następnych latach nie będziemy mieli presji spowodowanej właśnie tymi, tymi szkodnikami i patogenami w naszym sadzie. W związku z tym będziemy mogli zmniejszyć ilość środków, które pochłonie na ochronę w naszym sadzie. Belotnica powinna być agregatowana z ciągnikiem o mocy około od pięćdziesięciu koni. W tej chwili tutaj na pokazie mamy podłączoną pod ciągnik osiemdziesiąt osiem koni, z którym współpracuję. Natomiast minimalne zapotrzebowanie to jest około pięćdziesięciu koni. Wymagane są również dwa wyjścia hydrauliczne, jedno do obsługi zgarniaczy, drugie do otwierania pokrywy uwalniającej belot z komory, z komory napełniania. W tej chwili widzimy ciągnik Kubota zagregatowany z belotnicą. Jak widać, bardzo ładnie zbiera wszystkie gałęzie i belotuje, belotuje do środka, do komory napełniania.